To był naprawdę mocny występ. Na Mistrzostwach Polski dotarłem aż do ćwierćfinału. Byłem blisko walki o podium, a mój wychowanek, pan Paweł, po raz pierwszy w swojej karierze dostał się do finałów Mistrzostw Polski. Ćwierćfinał w wieku czternastu lat to jest naprawdę coś wielkiego. Dla nas obu ten turniej był sukcesem, ale czy można było zagrać lepiej? Czy popełniliśmy błędy, które teraz z perspektywy czasu da się wyłapać? W tym odcinku wspólnie obejrzymy cały nasz występ i przeanalizujemy każdy kluczowy moment. Co zagraliśmy dobrze, a co mogliśmy zrobić inaczej.
To w sumie dwa błędy. E, ja, w mojej głowie było, że więcej.
A co najciekawsze, już na samym początku turnieju trafiliśmy na siebie. Jak poszedł nasz pojedynek? Zaraz się przekonacie. I najważniejsze, ostatni pojedynek w tym filmie to coś, co szczególnie warto zobaczyć.
Patrz jaki cwaniak. Ja tutaj miałem swoją piłkę po tej stronie.
Bo tam padł jeden kluczowy błąd, który nie powinien się wydarzyć, a zobaczyłem go dopiero później.
I patrz, w tym momencie i tu nie widzę piłki.
I może, gdyby nie on, to ja bym walczył o finał, a może nawet o cały turniej. Co to za błąd? Koniecznie oglądaj do końca.
Eliminacje. Na eliminacjach trafiłem na Pawła, a Paweł na mnie.
Śmiesznie wyszło.
Czas na wejście Paweła. Ktoś kiedyś napisał komentarz, uwielbiam pana Paweła.
Paweła.
<laughs> Chciałeś lutatwa, nie? Dwa i pół kowiec, nie w las.
Tak, no. No, ale tu się.
Ale za drugą, bardzo ładnie. Dwa i pół kowiec do komba. Kombo przerwane, flow.
Tak, no.
A?
Uuu.
Zaczepił mnie, ale tak zaczepiłeś, że...
No to głupi drop, ale zaraz odgryzę. To ładnie siadło.
Pyk, to. Catch na nogi. To fajne jest takie cz.
No, tak, bo, bo odbijam trochę, tak dosłownie, nie wiem, czy to widać, ale tak jest dotknięcie kolana.
No tak, tak, właśnie, tak, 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 ja to widzę. I to, to jest takie dobre przejście. I ten moment u mnie, patrzcie, pierwsza próba, nie wszedł skóra move. Na backstage'u non-stop go robiłem. No ja tak, no luz, druga próba, nie weszło.
Też nie wszedł, no trudno.
Nie weszło, ale pamiętam, jak mi się łydki już trzęsły. Musiałem temu przeciwdziałać, bo wcześniej był problem z tym stresem głupim. I żeby to naprawić, to w głowie miałem, dobra, combo i cross nie? No i zwykłe combo. Cross na dwa tempa w sumie ten cross.
A, spoko.
No i tutaj już wróciłem na swoje tory. Ale jeszcze jeden będzie głupi błąd, że chciałem złapać między kolana, o i mi zleciała. Ale też wyszedłem z tego. Więc yy, pierwsze wejście to była moja walka z moimi demonami z przeszłości, ale wyszedłem z tego dobrze, więc Brzezik kontra demony z przeszłości jeden zero. <laughs> I w drugim wejściu się odkuję, ale jest okej.
Dobra, przewijamy. <laughs>
No strasznie dropili. Ale słuchajcie, jeśli nie umiecie za dużo, warto wziąć udział na mistrzostwach. Nie z tego względu, żebyście coś osiągnęli, tylko żeby przeżyć debiut, żeby przeżyć to pierwsze doświadczenie. Więc warto.
Tak jest.
Paweł.
Tyk, tyk. Fajne, dynamiczne przejście.
No.
I ten triczek na, ten roll na side'a bardzo mocny. Fajny. Teraz źle przekam.
No, to jest...
Kurde, ja nie ogarniam tego trzymania na stopie, takie... Nie wiem, nie wiem jak to. Tyk. Tyk. Bardzo dobre wejście. <laughs> Ja odpowiedział. No, ja tu się odkułem z tą skórą move.
Ale śmieszne, bo tak wywaliłeś do góry.
Tak. Tyk. Jo, co wysoko.
I...
Jeszcze Joterka mi opowiadał, że akurat sobie popatrzył na mój pojedynek tak.
I o, Brzezik wchodzi, ciekawe co zagra.
I on tak patrzy, że skóra move i miał w głowie, że skóra move combo, ale takie...
Jezu, co tak wysoko wybił?
<laughs> No i tak wysoko mi poleciał ten skóra move. No, no ja chciałem samego, nie? I... A tutaj robimy show z Pawłem. <laughs> No powiedziałbym, że perfekcyjne. Zakończenie, tyk, tyk.
Ja. No, mocna wejście.
<laughs> Tu chyba będzie drop z tego co pamiętam.
No, szkoda.
To jest bardzo fajne przejście, no, ale...
No, tu miałam trochę takie dwa głupie dropy.
Także w ogóle ja analizowałem, jak ci to spadło z tej, z tej fałki? Masz, masz opanowane? I...
Nie, nie wiem, wiesz? Nie wiem, wiesz?
No i spadło, nie?
Ale spoko, to było opanowałam i...
Ale to było dobre! Dobrze. Piąteczka zbita. A, dobra.
Fajne wejście.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Do kompa.
Mocno, mocno.
Szkoda, że ten slapachtac nie wlazł. Zawahałem się. A dobra była w sumie do slapachtactwa. A tutaj będzie po Jordanie drop. Jest Jordan? Ja zdropiłem, a tego nie widać prawie w ogóle.
Ale opanowałem właśnie.
Patrz, nie, praktycznie nie widać tego dropu.
No, myślę, że sędziowie mogliby nie zauważyć.
No.
Nie wiem.
Roll. Nie planowałem tego, ale zrobiłem jednak, bo przez to pierwsze wejście, żeby naprawić te błędy z pierwszego wejścia.
No, nie no, spoczko.
No i to były eliminacje. Ja mam szóste miejsce, piętnaste.
A, piętnasta, to nieźle też.
Ja rywalizuję z szóstym miejscem od końca, Paweł z piętnastym miejscem od końca, tak można powiedzieć. U mnie był pojedynek z Marcinem Paruchem. Moje pierwsze wejście. Tatw, ach tatw, combo. Cross ach tatw, combo. No jedno z fajniejszych kombinacji. Jedna z fajniejszych kombinacji na tym turnieju.
Kurde, mocno. O ja.
Wysoko, nie?
No, ale to fajny efekt daje.
<laughs> O, mówiłeś o tych barkach, no to grałem, nie widzisz? <laughs> Signature. <laughs> No co tu dużo mówić, no Marcin bardzo nadropił, nie był to jego dzień. Nadropił, czyli wiesz, drop, czyli piłka upada. To tak w żargonie freestyle'owym się nazywa. Moim zdaniem totalnie bez pomysłu grał, że co mu się nasunie, to grał. Spadł mu na nogi, no to coś. Chciał mi o krozach tatwem odpowiedzieć, pamiętam, no. No ale co, no nie mogłem, musiałem grać według planu, nie mogłem zaniżać poziomu, nie? A to było śmieszne, bo ja zagrałem sobie topa i Konrad do mnie machał, ja do niego. <laughs> No tu S S Orbit, który nie wszedł mi na finałach oczywiście.
No ale to bezbłędnie.
Ale powiem wam, to był mój pierwszy pojedynek w życiu, który zagrałem bezbłędnie, totalnie bez żadnego błędu.
No.
Bo miałem jeszcze jeden pojedynek prawie że bezbłędnie z Ariną, co grałem. To bardzo dużo wyświetleń ma w ogóle na szorcie, nie wiem, czy widzieliście.
No, no sporo.
No to miałem jeden taki drobny błąd, że tak umsknęła mi się piłka, a tu już totalnie było bezbłędnie. A to w ogóle <laughs> przejście. Akurat w tym pojedynku wyrównałem swój rekord w tatwach na batli. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Piotr Kaci nawet poklaskał.
No, mistrz Polski mi poklaskał. No kurde.
Nie no, jednogłośnie.
Najprostszy pojedynek w moim życiu. Finały Mistrzostw Polski. Moja narzeczona Julita się cieszyła, że była w filmie, więc jeszcze raz ją pokażę. Tak. To jest, to jest moje największe wsparcie podczas turnieju. Taki nie, takie niewidoczne wsparcie dla was, ale no, to mi dodaje skrzydeł. A zobaczymy, czy, czy skrzydła ma pan Paweł z TikTokerem, z popularnym TikTokerem, z Grzechu Freestyle.
Teraz mój pojedynek.
On ma więcej obserwujących ode mnie.
Że jak?
No, <laughs> sześćset tysięcy. No, nie wiedziałeś? No i patrz, kogo rozwaliłeś, nie? Jak widzicie, obserwacje nie grają. <laughs> Pod...
Dwa i pół. Fajnie, że za pierwszym to weszło.
No, dwa i pół do komba, kliperek, spojrzenie na Grzecha, to wlazło. Dobra.
A to szkoda, taki głupi strasznie błąd popełniłem. No i tutaj spadała, spadała i ja...
Aj.
No trudno, trudno.
Ale Grzechu jeszcze gorszy tutaj błąd, poleci mu piłka. O, przy kapkach, nie? No bardzo niepewnie gra. Ja chcę powiedzieć, Grzechu, jeśli to oglądasz, kiedyś bardzo naprawdę super progresowałeś i na turnieju w Rzeszowie byłeś czwarty. I od tego turnieju w Rzeszowie według mnie jakaś stagnacja jest. Jakbyś grał z tym Grzechem z Rzeszowa, który zajął czwarte miejsce, to miałbyś o wiele trudniej. Więc...
Fajnie, że pojechałeś, fajnie, że przyjechałeś.
Ale nie, to na pewno, tak. Super to zagranie. Tyk, tyk, no kurde, to jest genialne. Mi się to tak podoba. Jeszcze na takim luzie to robisz. Ale Grzechu zaskoczył jednym trikiem akrobatycznym. Tu bardzo ładne lowerowe, tu bardzo ładne lowerowe combo.
Salta trafił.
I będzie jeden triczek akrobatyczny. Nie wiem, czy to w tym wejściu. I to wejście. No to za...
Mhm, zaskoczył, nie?
Nie, no kurde, bez szans Grzechu. No i to jest ten moment, w którym Paweł się dowiaduje, że jest w finałach Mistrzostw Polski, albo nie? Jest, jest. Bardzo ładnie, gratuluję, bardzo ładnie. Dobra, pierwsza runda.
O, moje top szesnaście z Denisem. Patrz, jaka scena.
O, to już inny klimat jest. I taka publika. Znowu ultat w combo.
No tu szkoda, że nie weszło.
<laughs> No, ale tak samo w eliminacjach miałeś.
No, nie, nie wiem dlaczego, bo to było opanowane dosyć.
Dokładnie tak samo było.
I tu chciałem e, złapać podnóżkę.
No wiem. No jakoś się wyratowałeś, nie?
Tak. No i to jest topka światowa Denis.
Piękna akrobatyka. No kurde, patrz jaki on stabilny na tych rękach.
No.
Jać. Jać.
Nie, no to jest takie trudne. Fajne to. O, co ci pokazał Ksero?
No.
Fajne, fajne. No i kurde, to taki głupi, tak jak ja z Akbarim będę mieć, że po prostu zdropię, bo będę patrzeć na niego. To jest strasznie trudne.
Szkoda, że tu klasyczek taki, no.
Ładnie. No ale grał asekuracyjnie z tobą.
Tak.
No już wiedział, że wygrywa.
Ale tu głupi drop, bardzo głupi.
No. No bardzo też wybija z rytmu taki.
Sprężynka. No i tu szkoda, że jest, no co no, no się.
Ciekawy. No, najgorsze wejście w sumie było. Denis wygrywa, ale no, top szesnaście w Polsce, bardzo ładnie. Denis też docenił.
Także spoko.
Za niedługo Denis będzie bać się na myśl, że będzie z Pawłem grać. No, no pojedynek przełamania. Pojedynek, w którym zmieniło się dużo. Robson chciał face to face ze mną, nie? Wtedy jak stoimy, wcześniej jak graliśmy w półfinale w Baborowie, to też robiliśmy face to face i w trakcie tego powiedział, to co, jak w Baborowie? Ja mówię, no i będzie jak w Baborowie, a wtedy z nim wygrałem. <laughs> I się troszkę zdeprymował tymi moimi słowami, bo patrzcie na jego reakcję. To tak, dobra, dobra. <laughs> Dobra, dobra. No ale wiedziałem doskonale, czym bardziej go zdeprymuję. Dobrym kombem. Skóra move combo, trójkołowiec.
Oj, czyściutko.
Ach. Cross, ach tak.
Ach, to nice.
Szkoda tego crossa pojedynczego.
Nie, fa-, fa-, fajnie to wyszło.
Tu będzie. O. <laughs> No ja robię tak, że jak już nie czuję rytmu z crossami, no to slap achtat i kończę combo.
Nice.
Slap achtat dużo prostszy jest dla mnie niż cross achtat, taka ciekawostka. I to jest śmieszne zakończenie.
Lat.
<laughs> No i tu chciał mi odpowiedzieć, cross achtat nie było.
Śmieszne.
I drugi raz se nie było. Ale dalej bez pomyłki. Ale jeden będzie mieć taką śmieszną pomyłkę, że mu od tyłka się odbije piłka.
What? No właśnie tak, tak, tak.
<laughs> Ale by złapał tak na tyłek. To ja cię. Fajne, fajne przejście.
Wow. Nice.
Ciekawe. Ja.
Nice. Aż.
A to chyba ty...
Ale drogą końcu. Co?
<laughs> Słuchaj, jak pod muzę będzie. I teraz. He, he, he.
O!
To akurat było z intencją, nie przez przypadek. To niedokończone. No, wiedziałem, że już wygrywam. No, nadrobił trochę w tym wejściu.
No.
<laughs> Ten drugiego deprymowałem chyba.
Aj no, zrobił, zrobił.
Raz, dwa.
Dwa. No, ale więcej od jednego.
No trzy, no <laughs> kurde. W top trzydzieści dwa.
Raz, dwa.
I przerwane. I tutaj w trakcie atatwa stwierdziłem, dobra, upper.
A, to szkoda.
No i to jest moja jedyna pomyłka w tej, w tym pojedynku. No to Jordan.
Jedyny błąd, ale Brzezik roll. Pierwszy raz na turnieju. Nie musiałem tego robić, ale koniecznie chciałem przed pojedynkiem z Akbarim spróbować na scenie to zrobić, jak to jest, no.
Tak? No.
Dużo rzeczy próbował odpowiedzieć, ale to już
Wow. No widać, że tak się chaotycznie na tej scenie czuję.
strasznie się spalił na tej scenie, że nie czuł się swojo. Skatwa jeszcze próbował. No nic mu nie poszło w tej ostatniej rundzie, kompletnie.
No nie, już wiadomo było, tak naprawdę.
No. Tam dziewczynki do mnie machały, żeby <laughs> nie pokazywały. A ja do nich, ja do jo, jo, widziałeś, widziałeś! <laughs> No jest. Jest, jestem.
Dobry moment.
Tak. No dobra.
Akbari.
Pora na poziom światowy. Patrz jaki cwaniak. Ja tutaj miałem swoją piłkę po tej stronie, a po tej stronie mniej świeciły światła po oczach. Patrzcie, co Akbari odwalił. Ja bardziej byłem skupiony na tym, że chcę zacząć. On mówi, że on zacznie. Ja mówię, no dobra i patrz. Moją piłkę wykopał do drugą stronę. I zostałem sobie tam. A po tej drugiej stronie było mniej światła, które raziło. Kurde, to jest cwaniak. Ja na to nie zwróciłem uwagi. No i kurczę, jak on zazwyczaj nie robi tego trójkołowca do komba.
Nie no, robi, robi. Nie,
Na tym, na tym turnieju. Tylko ze mną zrobił.
nie próbował.
No tak. No a ze mną akurat zrobił. No ale akurat wiedziałem, czym odpowiedzieć. Jeśli chodzi o pierwsze wejścia, to wyszliśmy na remis.
No ładne kombo, ładne kombo. Widać, że opanowany.
I Ahmad czy Achtat? Achtat, no.
Ja pamiętam, że tu drop będzie.
O, rzeczywiście, nie pamiętałem tego.
No i finito.
No, ale zestresowany był.
No i switch.
<laughs> Dobra, teraz ja. Skóra move.
Wow.
Tu chciałem tatwachtat, ale zawahałem.
No, odpowiedziałeś ładnie.
Chciałem tatwachtat, ale się zawahałem i stwierdziłem, dobra, krozach tatwy, nie? Dwa. I tutaj jak mi źle siadło, bo chciałem slapachtat, ale zrobiłem tak.
No, jeśli chodzi o lower, mi się wydaje, że odpowiedziałeś.
No. Tu będzie drop taki po, po przejściu.
Kilka.
Tu przejście fajne. No i tu będzie festiwal dropów. Niestety.
O, to ba...
Kurde, no akurat to... Ale to poprawię, tak? O, jeszcze raz. I patrz, w tym momencie i tu nie widzę piłki. Światło mi wali po oczach.
Ajajaj.
I na czuja robię. Nie? To w sumie dwa błędy. E, ja, w mojej głowie było, że więcej. Dwa błędy.
No, nieźle.
Ty to dwa do jednego w dropach. Ale ten triczek bardzo ładny, to co teraz zrobi. Eee.
Wow.
No.
Nice.
No, to są jego takie autorskie rzeczy teraz, co gra Mohammad.
Wow, nice. Krótkie wejście, ale mocne.
Hmm.
Odpowiedź.
Ja tu chciałem back achtatw.
No, wiem, wiem, wiem.
Nie weszło, no to tatwachtat i podbit.
I tu wiesz, dlaczego złapałem w ręce, w rękę? O, i ja myślałem, że krok dalej i jest brzeg sceny, że wylatuję za scenę. I ja złapałem, bo myślałem, że ze sceny wylecę. Jak złapałem, zobaczyłem, o, jest miejsce. <laughs> No ale to tak wyszło, że jakiś kontakt z publiką, nie? To, wy to co zrobić? Czemu mi to nie wlazło? Jordan i patrz, jaki głupi błąd, bo chciałem zrobić battle attitude, popatrzeć na niego. I przez to, że chciałem popatrzeć na niego, zgubiłem piłkę. Robię to i patrz, za szybko chciałem na niego patrzeć. Widzisz, tu już patrzę na niego, jeszcze piłki nie złapałem. Musiałem najpierw złapać, potem popatrzeć, a nie, co to było, nie?
Chłopie, ty się zastanów.
Szkoda. I Brzezik roll, za pierwszą próbą nie wlazło. I tutaj patrz, próbuję sobie na luzie poodbijać, żeby się uspokoić. I wlazło. Tak. No, hałas był. I to, no szkoda.
No to drop z rzędu, nie? Szkoda.
Ile tu było? Trzy, cztery dropy, nie?
Trzy były, no.
Tu kapek nie mogłem opanować, ale potem...
No ale jak Bari już tak spokojnie.
Ale patrz, patrz moją reakcję, tam idę do Konrada, takie... Takie... Oj, oj. Ale jeszcze dowiedziałem, że tutaj można nawiązać walkę. No, dobre triki zagrałem. Ale to pokazuje, że się powtarza.
Oj, to śmiesznie będzie zaraz.
<laughs> Kurde, top moment tego, tej batli. A, o. <laughs> Wiedziałem, że to zagra. Ja dosłownie już przestudiowałem jego grę. <laughs> Dobre to było. On tam jeszcze po, ręką do mnie machał, żebym odszedł. O no, idź, idź, idź.
Wiem, wiem, no.
<laughs>
Wow.
Kurde, zagrał to. Ja tu grałem na czas, bo byłem zmachany. To, tak, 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 o Jezu.
Zmęczona, widziałam do Konrada serce tak.
No tatwen ten i nie tyle, ile bym chciał. Raz, dwa, trzy. No i chciałem cztery, a okej. I będzie pięć, ale z dropem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurde, mogłem więcej, nie? Ale hałas był.
Był, był. No.
I tu znowu to światło walone. Przecież patrz na moje oczy, jak ja, mnie razi to wszystko.
Widzisz mnie?
No i przez to światło. I znowu próbuję, nie widzę, nie widzę piłki. I właśnie no, strasznie mi to raziło, mogłem się inaczej obrócić.
Ale tutaj.
Ale to, to najlepszy moment.
Patrz na Michryca.
Wiem, widziałem, że mu się spodobało. No. Kurde, no gdyby nie błędy, naprawdę, gdyby nie te błędy, ja bym wygrał. Naprawdę, ja myślę, że bym wygrał. Szkoda, niedosyt jest, ale ten niedosyt dużo mi da. Więc tak, werdykt, remis.
Remis.
No, Michrys dał mi remis, ale jak Michrys dał mi remis, to jakoś już w środku czułem, że sędziowie dadzą na Akbariego. <laughs>
No ale jeszcze mógł kala dać na ciebie.
Hmm. No szkoda, ale Otarłem się o podium, można powiedzieć. O walkę o podium. O, można tak.
Bliziutko było. Dobra, no ale są przecież następne Mistrzostwa Polski.
Więc tak. Tak jest. Takie wnioski.
No.
Jakie wnioski?
Wszystko jest po coś.
No tak, gdyby nie porażka z zeszłego roku, to bym nie był tym samym Brzezikiem. <laughs> Dajcie znać, czy wam się podobają takie filmy, takie analizy. A my co? Wyciągamy wnioski i właśnie idziemy na trening, bo za dwadzieścia minut mamy umówiony trening z Julką, więc trzymajcie się i napiszcie w sumie w komentarzach, o czym byście chcieli zobaczyć następny film. To taki zrobimy.